Witam wszystkich na wieczornej aktualizacji rynku kryptowalut przygotowanej z giełdą EXMO. Jeżeli ktoś chce dołączyć, skorzystać z giełdy EXMO, link w opisie pod nagraniem. A my przechodzimy sobie do naszej informacji o ryzyku. I tak przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. <clears throat> Przechodzimy sobie już do wykresów. Fear and Greed Index bardzo wysoko, jeszcze trochę jest do aktualizacji, 4 godziny, także za 4 godziny będziemy mieli aktualne dane, bardzo wysoko, także co tutaj się zadzieje, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dla mnie sygnał ostrzegawczy, pompa dzisiaj przepiękna na Bitcoinie osiągnięte. Mówiłem wczoraj w analizie, że wybicie tego poziomu 57 496 otwiera drogę do 63 tysiące tutaj miałem. Cena poszła trochę wyżej, niemniej jednak tutaj te rejony zostały zaliczone. No ja tutaj to, co mogłem, to sobie podomykałem i czekam na to, co się zadzieje. Dalej osobiście no czekam na tą korektę, tak? Ja już się wyprzedałem, piękne poziomy do realizacji zysków, także tutaj podomykałem resztę swoich pozycji i teraz sobie obserwuję, co się będzie działo. A możemy zrobić tak, a jeżeli zamkniemy się nad poziomem 62,5 tysiąca, następny target okolice 68 700, czyli ATH. No, do pokonania ta linia również czerwona. Natomiast jeżeli zobaczymy to odbicie, no to możliwość zejścia do 53 304 i tutaj zrobienie zasięgu tej korekty zielonej, o której sobie wczoraj rozmawialiśmy, i przetestowania tej strefy, którą tutaj mieliśmy wyznaczoną. Tak to widzę na Bitcoinie. Niemniej jednak, no ja już tutaj w longi nie wchodzę w tej chwili, żeby nie kusić losu. Patrzę z boku na to, co się dzieje. Mam zrealizowane pozycje ze spota, z dźwigni na tych poziomach, także ja jestem zadowolony i jeżeli chodzi o to, co dalej będę robił, no to będę informował dalej na forum. Dzisiaj wrzucałem też post, że ten target 0,61 został zaliczony tutaj na <clears throat> Na Ethereum to był interwał tygodniowy i tutaj się nic nie zmieniło. Czekam na zamknięcie świecy dziennej i jeżeli zamykamy się poniżej, zobaczymy, jak ta świeca będzie wyglądała. No to wówczas tutaj będę podejmował decyzję, co dalej ewentualnie można zrobić na rynku. Spodziewałem się reakcji z tego poziomu do 0,5, czyli do okolic 2,879, bądź zrobienia zakresu tej większej korekty do okolic 2,400. Także zobaczymy, jak cena nam się tutaj zachowa. Natomiast na Bitcoinie osiągnęliśmy poziom 0,86 ostatniego spadku. To był na interwale tygodniowym, to był ten poziom i tutaj cena zareagowała. No na razie to odbicie, patrząc na interwał tygodniowy, nie jest duże. Zobaczymy, co się dalej będzie działo. Na 4-godzinówce no mamy świecę doji w tej chwili, zobaczymy, jak ona się zamknie i co tutaj nam dalej pokaże rynek, w którą stronę chce iść. Zobaczymy, jak będzie się otwierać następna świeca. Także ciekawy moment na Bitcoinie. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z dnia dzisiejszego i mam nadzieję, że Wy również, że rynek dał Wam możliwość zrealizowania zysków i jakiegoś spokojnego podejścia dalej na rynku. Kolejne pozycje, które ja zamykałem dzisiaj, to był Dogecoin. Na Dogecoinie też już zamknąłem tą pozycję, którą miałem na futures otwartą. Poziom, do którego możemy dojść, no to tutaj lepiej przejść na, wydaje mi się, interwał tygodniowy, bo tu widzimy, że wybijamy z tej konsolidacji. Zobaczymy, znaczy tutaj zamkniemy się nad tymi szczytami, zobaczymy, jak ta cena zamknie się. No i to jest taki sygnał, że może być cena dalej iść do góry. Kolejne poziomy, no ja bym tutaj zmierzył tylko to miejsce. Widzimy, że jesteśmy na 0,61 tego całego spadku, który był, także tutaj może pojawić się jakaś reakcja, dlatego ja uciekłem z tego longa i teraz będę obserwował, co się dalej będzie działo na rynku. Także bardzo ciekawie się dzieje na rynku. Altcoiny aż tak mocno nie poszły do góry, ale też tak nie spadły. Myślę, że te wahania ceny na Bitcoinie będą się pojawiały. Myślę, że korekta głębsza też się pojawi. Także to wszystko przed nami. Kończy się miesiąc, kończy się na zielono. Jeżeli wejdziemy sobie na wykresie miesięcznym na Bitcoina, na tą świecę miesięczną, no to widzimy tutaj piękna zielona świeca. Mamy Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 miesięcy, pół roku bez żadnego przystanku, cały czas idziemy do góry. Także no tutaj też warto zwrócić uwagę na to, że docieramy do ATH i to, co dzieje się na RSI, tak, że jeżeli wybijemy ten szczyt ATH, a nie wybijemy na RSI, no to tu będzie też dywergencja dla mnie, która będzie pokazywała to, co się dzieje na rynku. No i tutaj też jedno, co jest, no tu w hoście widzimy, jaki był wolumen, jak to wszystko działało, natomiast tu na interwale miesięcznym ten wolumen jest nieporównywalny do tego. Także no tutaj taka ciekawa sytuacja na tym interwale miesięcznym. Może inna giełda będzie miała więcej tego zasięgu. Giełda EXMO jest młodą giełdą, także tutaj nie mamy tych wskaźników aż tak daleko wstecz. Niemniej jednak warto obserwować sobie te wyższe interwały, bo przy tak dużych ruchach, które mamy na interwale godzinowym czy czterogodzinowym, te ruchy jest trudno zaobserwować tak dokładnie. Widzimy tutaj, że ta wyprzedaż była bardzo, bardzo silna. Dotarliśmy na giełdzie EXMO na 63 900, czyli prawie 64 tysiące, no 64 tysiące. No i widzimy, że to odreagowanie było do 58 tysięcy, czyli 6 tysięcy w ruchu Bitcoina i to się zadziało w bardzo krótkim czasie. Także na tego typu ruchy no musimy być przygotowani i jesteśmy na takim etapie rynku, że tutaj te wyprzedaże mogą się pojawiać. No i też jest to plus i minus ETF-ów. ETF-y na pewno pompują rynek, bardzo pompują rynek. Niemniej jednak trzeba się z tym liczyć, że będzie łatwiej instytucjom manipulować tym rynkiem, tak? Bo dla BlackRocka zrzucić taką porcję bitcoinów, jaka została tutaj zrzucona, to jest nic po prostu i no musimy się liczyć z tym, że takie rzeczy się będą działy, także na dźwigni warto uważać, zabezpieczać się stop lossami. Można bardzo dobrze zarobić, ale można też szybko stracić i tutaj nigdy nie wiemy, co zrobią instytucje. One zawsze będą grały pod siebie, pod to, żeby zarobić, a patrząc na Fear and Greed Index, to ulica wchodzi i jest to idealny moment, żeby tą ulicę wyciąć. Także Wejście tutaj w rynek w tej chwili, no dla mnie jest bez sensu zupełnie. Jeżeli miałbym wchodzić w Bitcoina, no to jeżeli w hossie byśmy zrobili z tego poziomu 3 razy, no to mamy okolice 180 tysięcy, natomiast alty nie ruszyły z miejsca jeszcze, tak? Cały kapitał spływa właśnie do Bitcoina i na Bitcoinie mamy ten kapitał napływający. Tutaj widać total crypto market cap. Widzimy, mówiliśmy o 2,113 wczoraj, że jest to poziom, który jest testowany. Był on testowany od dołu, wybiliśmy, przetestowaliśmy od góry. To jest interwał jednogodzinowy, także bardzo mały i to silne wybicie w górę, napływ tego kapitału. No tutaj nie ma niespodzianki, że ta cena tak urosła. Natomiast zwrócić uwagę należy na to, że ten kapitał w poprzedniej hossie, jeżeli weźmiemy sobie szczyt hossy, tutaj tak, to ten kapitał był na poziomie 3 trylionów dolarów, tak? Teraz mamy 2,17, a już jesteśmy przy tej cenie. I to pomimo tego, że rynek kryptowalut nam się rozrósł i jest znacznie więcej coinów, znacznie więcej możliwości inwestowania, to i tak większość tego kapitału idzie do Bitcoina. Dzieje się tak przez ETF-y, <clears throat> przez tutaj mamy dominację Bitcoina na poziomie 55% w tej chwili, tak? Jeżeli wejdziemy sobie na interwał dniowy, tam gdzie sobie robimy analizy, to jest to, o czym ja mówiłem, że jeżeli przebijemy ten poziom, to lecimy w okolice 56. I tutaj możemy nawet wyżej pociągnąć ze względu na to, że jeżeli wybijamy z tego kanału spadkowego, w którym byliśmy, no to pierwszy przystanek mamy na 56%. Tak sobie to wymierzyliśmy, wyliczyliśmy, znaczy ja sobie tak to wyliczyłem. I no jeżeli się świeca dzienna zamknie tutaj, ja spodziewam się dojścia tej dominacji Bitcoina tutaj, czyli w dalszym ciągu większość kapitału, który wpływa na rynek, będzie szedł w Bitcoina, tak? I no tutaj uważam, że alty też ruszą, ale tu musimy zobaczyć spadek, bo następnym targetem dla mnie jest tutaj to 50, moment, może zmierzmy cały ten ruch. Jeżeli wybijemy ten szczyt, no to jest nawet szansa na 57%. Także no tutaj bardzo ciekawe poziomy przed nami. Niemniej jednak jeszcze tutaj chciałbym to potwierdzić tym mniejszym mierzeniem tej korekty, bo ono też będzie i tutaj możemy mieć przystanek. Ono wypada dokładnie na szczycie. Ja zaznaczę może te poziomy na tej dominacji Bitcoina. <clears throat> Także to też jest powodem, dlaczego alty stoją praktycznie w miejscu w porównaniu z tym, co robi Bitcoin. Wiadomo, że są wystrzały na niektórych projektach i tutaj te wystrzały będą się pojawiały. Natomiast no, warto obserwować to, co się dzieje na rynku i mieć świadomość tego, gdzie te pieniądze idą i czy one w ogóle napływają. No bo jeżeli napływa nam kapitał, a dominacja Bitcoina rośnie, to znaczy, że większość pieniędzy jest pompowana właśnie w Bitcoina i tak to wygląda w tej chwili. Tutaj mamy total crypto market cap, jeszcze możemy sprawdzić sobie, no tutaj mamy wybicie tego poziomu 1,139, ale też czekam na zamknięcie się świecy dziennej. Jest to na interwale dziennym robione mierzenie, natomiast przechodząc na interwał miesięczny, no to tutaj już musimy sobie pomierzyć, bo z takich szerokich perspektyw, co tu się może dalej nam zadziać. Widzimy, że doszliśmy do 0,61 i te opory działają dokładnie tak samo jak na normalnym rynku. Stąd też no ja obserwuję to zamknięcie się tych świec. Dzisiaj będziemy mieli zamknięcie świecy miesięcznej i zamknięcie świecy tygodniowej, przepraszam, dziennej. Także bardzo ważne informacje dzisiaj dostaniemy od rynku. Zobaczymy, jak te świece się pozamykają. Na pewno na zielono będzie luty. Co do marca, no ja mam wątpliwości, czy będzie na zielono, ale to zobaczymy, czy ta korekta nas ściągnie tutaj w te rejony 1,87. Także no, wszystko jest jeszcze otwarte. Jutro na pewno sobie wrócimy do tych rozważań, co się może zadziać, jak się może zadziać i będziemy kontynuować to, o czym dzisiaj rozmawiamy. <clears throat> Też warto zwrócić uwagę na to, że ten napływ kapitału, on tutaj jest na interwale miesięcznym bardzo mały. To on coś, tu się dopiero buduje ten wolumen. Natomiast na interwale jednodniowym jest ogromny przypływ kapitału i widzimy, że ten kapitał może w dalszym ciągu napływać, co nie znaczy, że nie zrobimy teraz korekty, tak? Że dotarliśmy do 0,61. No i zobaczymy, jak ta świeca dzienna dzisiaj się zamknie, co ona nam podpowie, co może się ewentualnie dalej zadziać. Gdybyśmy szukali miejsca, w którym jeżeli wybijemy ten poziom, no to następnym przystankiem dla mnie jest na interwale miesięcznym no przetestowanie tego poziomu jak najbardziej, ale następnym kierunek jest 2523. Także kolejny dopływ kapitału i możliwe kolejne dalsze wzrosty. Niemniej jednak ja czekam na zamknięcie tych świec dziennych, tak jak mówiłem, w przypadku Ethereum.
Bardzo ważny poziom, jeżeli chodzi o zamknięcie się tej świecy dziennej, no to jest to 0,61, tak? Czyli 30, nie, przepraszam, 3344, 3350 i to jest taki poziom, który też mi pokaże, czy jest szansa tutaj na reakcję, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będzie wyglądała świeca dzienna. No na razie jest ona taka bardziej prospadkowa. Niemniej jednak do jej zamknięcia jeszcze pozostało trochę czasu. Dobra, nie będę więcej przynudzał, na pewno jutro się usłyszymy na aktualizacji. Przypominam, że dzisiejsza była przygotowana z giełdą EXMO. Jeżeli ktoś chce dołączyć do giełdy EXMO, link w opisie pod nagraniem. Również jeżeli ktoś chce dołączyć do grupy, też można się skontaktować ze mną przez maila, podeślę wszystkie informacje i linki, jak to zrobić, jak dołączyć i co tam na grupie znajdziecie. To wszystko na dzisiaj. Życzę udanego wieczoru i do usłyszenia. Cześć.